Dowiedzmy się w takim razie, jak odzyskiwać swoje długi od Piotra Ostafiego. Mecenas Piotr Ostafi, którego możecie kojarzyć z wielu programów telewizyjnych, jest z nami. Cześć Piotrze.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Piotr, jedno podstawowe pytanie. Jak można odzyskać swoje należne pieniążki?
Przede wszystkim trzeba działać szybko i zdecydowanie. Jakiekolwiek zwlekanie działa na korzyść dłużnika, a nie wierzyciela. Jeżeli spodziewamy się, że ktoś zapłaci, ale nie dajemy mu sygnału, że oczekujemy tych pieniędzy, to nie spodziewajmy się, że dłużnik sam z siebie się będzie do nas odzywać. W związku z tym wezwanie do zapłaty to jest krok pierwszy. Po nim musimy się zorientować, z kim mamy do czynienia. Czy ten, który nam nie zapłacił, jest...
No właśnie, a jeżeli ktoś już wiemy, że jest na tej, w tym krajowym rejestrze długów?
Co wtedy?
To nadal może być człowiek, który ma pieniądze, ale nie chce tobie ich oddać i to jest oszust, albo ich nie ma i nie może tobie ich oddać i wtedy jest ofiarą rynku i trzeba się zastanowić, jak mu pomóc.
Mhm. Mhm.
Bardzo często przeszkodą w windykacji długów jest niepotrzebny konflikt na linii dłużnik i wierzyciel.
Mhm.
Dłużnikowi, jeżeli rzeczywiście jest ofiarą i tych pieniędzy nie ma, czasami warto pomóc. Warto się zastanowić, może ma coś innego niż pieniądz. Może ma samochód, może ma działkę nad
No właśnie. I możemy tak do niego
Ej.
jeziorem.
podjechać i zabrać samochód?
To też nie jest takie łatwe. Do tego wszystkiego potrzebujemy tytuł wykonawczy, czyli musimy iść do sądu.
Mhm.
Natomiast e, to jest też kosztowne, długotrwałe.
Właśnie chciałam zapytać, jak długo trwa ten proces?
Niestety w polskich warunkach obecnie najprostszy proces cywilny, już nie tylko ze względu na pandemię, ale też na procedurę, trwa około roku, więc niech trwa.
No to sporo.
Więc też zawsze mówię klientom, idźmy do tego sądu, bo procedura ma swoje tempo, ale możemy oprócz tego prowadzić działania równoległe.
Mhm.
Rozmawiajmy z tym dłużnikiem, zastanówmy się, czy ma coś innego. Może ma niekoniecznie majątek, ale umiejętności, znajomości, kontakty. Może ma cokolwiek, co może tobie dać, co ma jakąś wartość, czyli może to być barter, może odpracować te pieniądze, ale podstawą jest zawsze kontakt i rozmowa z takim dłużnikiem.
Mhm.
A ludzie chcą się dogadywać, czy...
Ci, którzy nie są oszustami, chcą rozmawiać. I myślę, że to jest pierwsza taka próba, podjęcie rozmowy i od razu wtedy możecie się zorientować właśnie, z kim macie do czynienia.
Mhm. Okej, czyli jak ktoś unika kontaktu, to to znaczy, że oszust.
Tak, ale też nie tylko, bo niestety ten, kto w tym kontakcie jest serdeczny, słodki i obiecuje złote góry,
<laughs> Mhm.
No tak, właśnie.
niestety bardzo często za takimi obietnicami też kryją się niecne intencje.
Nic się no... Tak, tak.
No dobrze, a powiedzmy, że teraz jesteśmy prywatną osobą, pożyczymy komuś pieniążki.
I ten ktoś nie chce oddać, unika kontaktu i jest w tym krajowym rejestrze długów. Czy jesteśmy cokolwiek w stanie z taką osobą zrobić, czy to już graniczy z cudem?
Co robić z taką osobą?
No, to jest też trudne, bo chociażby żeby iść do sądu, musimy wskazać adres, skuteczny adres dla
Mhm.
No.
doręczeń takiej osoby.
Mhm.
Więc też uczulam, jeżeli już pożyczasz pieniądze, miej dane tego dłużnika, bo wiem, że jesteś serdecznym człowiekiem i pewnie byś pożyczył nawet obcemu, ale jeżeli już to robisz, musisz wiedzieć,
Tak, no właśnie. Pozdrawiamy serdecznie te osoby, którym nieraz pożyczyłem pieniądze.
musimy wiedzieć, komu pożyczasz, więc zawsze zapisz dane, adres, PESEL. Te wszystkie dane są potem potrzebne w sądzie.
Ja już się spotkałem z takimi sytuacjami, że mi nawet taksówkarze tych osób przywoziły zawsze chociaż po te pięćdziesiąt złotych, po sto, więc to dziwne rzeczy się dzieją w tym życiu.
O Jezu.
No dobrze, a jeżeli jesteśmy, powiedzmy, tu prowadzimy firmę, a tu jesteśmy osobą prywatną, ile czasu mamy w ogóle na to, żeby ten dług nam się nie przedawnił?
No to jest e, ważna informacja. Co do zasady, długi z tytułu działalności gospodarczej przedawniają się po trzech latach.
Mhm. No i to jest przykre.
To jest bardzo mało, biorąc pod uwagę czasami cierpliwość takiego wierzyciela albo skuteczne zwodzenie go przez nieuczciwego dłużnika.
No.
Jedna rozmowa, druga, przypomnienie sobie po pół roku, kolejne wezwanie po kolejnym pół roku, a czas upływa. Także trzy lata z działalności gospodarczej, sześć lat co do zasady, co do większości roszczeń cywilnych, prywatnych.
Ciężko.
Czyli lepiej, proszę Państwa, ale robić biznesy z kimś prywatnie, niż jako firma, bo zawsze mamy więcej czasu na odzyskanie tych pieniędzy.
Nie pożyczać. No.
No dobrze, a powiedz mi jeszcze takie pytanie na sam koniec. Czy jeżeli bierzemy do tej sprawy kancelarię, mamy dużo większe szanse, czy takie same, jakbyśmy to robili na własną rękę?
Myślę, że szanse wzrastają, bo jednak kancelarie, prawnicy znają pewne mechanizmy, mają przećwiczone ścieżki działania. Też jest to osoba z zewnątrz, która pilnuje twoich interesów, która przypomina ci o tym, że skoro miesiąc temu wysłaliśmy wezwanie do zapłaty, to już najwyższy czas podjąć kolejne kroki.
Mhm.
Sam może byś się nie zdecydował na taki krok.
Mhm.
Kancelaria, która jednak jest od tego e, profesjonalistą, tobie o takim kroku przypomni. Poza tym e, jednak e, jest to też wiele innych ścieżek, o których ty możesz nie wiedzieć, ale które istnieją, których można spróbować. E, to jest właśnie wpisanie do rejestrów długów, to jest kwestia e, poszukania rodziny, krewnych, którzy też mogą odpowiadać za
Ale wiesz co,
Pomóc.
taki dług w pewnych przypadkach.
pozwolę, pozwolę sobie tobie przerwać, bo ostatnio miałem taki telefon z Krajowego Rejestru Długów z propozycją, że chcą podjąć współpracę z firmą, że oni mogą sprawdzać każdego człowieka. No dobrze, a jeżeli Wiemy, że ten ktoś ma pieniądze, no ale oficjalnie tych pieniędzy nie ma, to robić z taką osobą biznesy, czy lepiej takich osób unikać?
Ja nie wiem.
Co ty radzisz jako mecenas?
Trudno odpowiedzieć co do, co do zasady, no bo wiemy, że wiele osób funkcjonuje otaczając się majątkiem, nie będąc jego właścicielem.
Bo... Tak.
Można mieć wyposażenie biura, samochód w leasingu, mieszkać w luksusowym, ale wynajętym mieszkaniu.
No właśnie.
Można mieć pieniądze, ale rzeczywiście w przypadku egzekucji unikać skutecznie zapłaty.
Ich nie być.
Także wtedy sugerowałbym zabezpieczenia, jakiekolwiek zabezpieczenia materialne, majątkowe, które miałyby taki dług w przyszłości.
Ale to jesteśmy jakoś w stanie wpisać, powiedzmy, w umowę z tymi kontrahentami?
Tak, i to jest też pewien sposób zweryfikowania takiej osoby. Jeżeli ona jest gotowa zabezpieczyć swoją pożyczkę, to wiemy, że jest osobą uczciwą.
Mhm. A jak to nie jest pożyczka, tylko jakiś, jakaś inna współpraca?
Zabezpieczyć można każde roszczenie z tytułu faktury, umowy, nie tylko pożyczki.
No i w tym momencie ja już czuję się lepiej. Nie wiem jak Państwo, czyli możemy jednak robić biznesy, tylko ja bym na przykład nie polecał, sam z własnego doświadczenia to wiem, nie polecałbym prowadzić tych biznesów bez obsługi, bez obsługi bardzo dobrej kancelarii adwokackiej.
Ja się cieszę, że ja nie mam takich problemów.
To nie jest wcale żadne lokowanie produktu.
Na przykład. <laughs>
<laughs> Żadne lokowanie produktu. My polecamy oczywiście usługi mecenasa Piotra Ostafiego, z którym jeszcze nie raz zobaczymy się w naszym programie D N A Studio.
Tak. To na pewno.
To co, Margaretka, ty i możesz iść zobaczyć, co teraz u Patryka.
Ja